My na przykład mamy fabryki, które funkcjonują 150 lat. Tak, mamy tam określone też warunki, załoga. Powiem tylko, że średni wiek pracownika u nas to jest dzisiaj 50 lat. I co jest ciekawe, to są zawody, które dzisiaj są no, sporadycznie spotykane, nie? Bo jeżeli policzymy, ile mamy prawników, czy nie wiem, lekarzy w kraju, to są to dziesiątki tysięcy, setki tysięcy. Jeżeli policzę, ile ja mam do dyspozycji technologów cukru, produkcji cukru, to ja na palcach, nie wiem, rąk i nóg i to byłoby wszystko, tak? Bo jest 19 fabryk w kraju. I teraz też musimy zderzyć się z tym, że będziemy mieli mniej pracowników, musimy mieć mniej pracowników, no bo tak jak powiedzieliśmy sobie, demografia jest nieubłagana, co roku ubywa z rynku pracy 100 tysięcy pracowników i po prostu ich nie ma, tak? Także też digitalizacja, automatyzacja i tak dalej, ale nie jako cel sam w sobie, tylko cel, który ma być gdzieś tam wyznacznikiem wielu, wielu różnych działań.